No to wieczór. A właśnie non stop pisze ta Asia Basia Roxa. To, co ogółem byliśmy na Sylwestra, to, że po prostu ty chciałaś być narzeczoną moją, ale tego nie spodziewaj się, ponieważ nie ma już takiego czegoś. Codziennie na mnie nagrywasz z pieskiem, nie z pieskiem, jakieś całe te, do garka, że ja umysłowy chory jestem, jakiś nie wiadomo co, a ty jesteś ogółem zdrowa? Ty chyba jesteś sama nagrywasz. Ja chociaż nagrywam siebie i mówię coś do ciebie normalnie, pokazuję się, a nie po prostu ty ukryta leżysz sobie w łóżku całe te i gadasz takie głupoty na mnie. Ile takich filmów było? Po prostu trzeba zerwać ten kontakt. Nie odzywaj się ogółem do mnie. Ja po prostu zapominam, że ty byłaś moją dziewczyną. Ja wolę mieć jakąś normalną, sympatyczną, wspaniałą kobietę, która będzie mnie w jakiś sposób rozumiała, tak samo jak ja będę rozumiał tą kobietę, a właśnie no skontaktowała się ze mną. Ja nie będę mówił, bo zaraz ty będziesz nagrywała. Bardzo sympatyczna, wspaniała kobieta. No już bardzo dawno. No i po prostu trzeba bardziej się ogółem poznać. Cieplej się robi. Jak zaprosi, to po prostu odwiedzę ją. Jak czy będzie można spotkać się, bo ona też ogółem pracuje. Niech uważa, bo sami, co mówiłem wcześniej, że ogółem 27 tysięcy osób od wczoraj zachorowało na tego wirusa. Ale ogółem dobrze, że tak się stało, że po prostu mam badania, mam całe te wszystkie bardzo dobre. I piszę, że nie musi, jak to pisze tam, nie musi przybywać w szpitalu. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I to, co właśnie osobę pozdrawiam ją serdecznie.
A tobie, Asiu, powiem, że po prostu zapomnij o mnie i nie nagrywaj na mnie żadnych filmów, ponieważ ja nie będę też nagrywał. Ty zaczynasz nagrywać, głupoty gadać z pieskiem w garku. O, piesek jest właśnie, o, rozmawiałem z człowiekiem, też jego pozdrawiam, co mieszka w Szwecji i po prostu właśnie też zobaczył ten film, co nagrałem, mówił, że bardzo dobrze wypowiedziałem się. Wreszcie trzeba pewne rzeczy wyjaśniać, a nie po prostu non-stop ludzie wypisują. Słyszeliście ogółem wypowiedź Krzyśka, zrozumcie, że to po prostu słyszeliście, ja na ten temat się nie będę po prostu tłumaczył się i po prostu, o, Krzysiek w jakiś sposób, niech po prostu to teraz w jakiś sposób przeproś mnie za to, że tak powiedziałeś. Jak ty na mnie złego nie będziesz mówił, nie będziesz na mnie takich filmów jakiś nagrywał, to ja też nie będę, bo ja nie lubię nagrywać filmów na ciebie jakiś głupot gadać. Po prostu w jakiś sposób ja się muszę bronić.
Wojtek, przeproś mnie pierwsza, a później ciebie.
No, przepraszam za to, że po prostu takie ogółem, tak się wypowiadałem się, tak cię obrażałem. I po prostu
Nie będziesz mieć obrażać?
nie będę więcej obrażał.
I nie będziesz takich filmów nagrywać?
A to jak ty nie będziesz nagrywał, to ja też.
Przepraszam bardzo. Pierwsze, ja zadaję pytanie, później ty.
Ale tak, nie będę takich filmów nagrywał.
Później. Daj kamerę w tę stronę.
Widzisz siebie?
Widzę. Chciałem przeprosić jak najbardziej swego przyjaciela i obiecuję, jak Bóg w niebie, Pan Jezus, Matka Boska, że na swego przyjaciela nie będę nagrywać, nie będę jego obrażać. Słyszeliście pierwsze, że on mnie przeprosił. Zobaczymy, jak on dotrzyma słowa. Jeżeli on dotrzyma słowa dłużej niż miesiąc czasu, Ja nie będę na jego nic obrażać. Ani słowa nie powiem.
No to ja cię przeprosiłem, to teraz ty powinieneś mnie przeprosić.
I przepraszam, powiedziałem, przepraszam,
Za to, że tak nagrywałeś, tak gadałeś głupoty na mnie.
przepraszam. Można zadawać pytania dla mnie? I powiem tak, przepraszam, przyjacielu, drogi, a mogę powiedzieć nawet kochany przyjacielu, bo mam prawo tak.
Nie, nie kochany, ja nie jestem.
Nie, na przyjaciela mówi się.
Przepraszam bardzo. My ogółem, my razem w łóżku nie śpimy. <laughs> To będą się śmieli teraz.
Niech się śmieją.
Nie kochany.
Co? Ale mogę powiedzieć na przyjaciela swego, że jesteś moim najlepszym przyjacielem i że tylko ciebie jako przyjaciela, pamiętaj.
No czemu najlepszy? Ja nie wiem. Bo tyle czasu mieszkam, bo były też, są kłótnie, nie kłótnie, to tak samo my się kłócimy jak brat z bratem.
Jak brat z bratem rodzony. Wojtek nie ma rodziny, ja nie mam rodziny i my jesteśmy przyjaciółmi i braćmi. I ja go kocham, jakiego nie ma w domu, to ja za nim płaczę. Łzy wylewam, bo naprawdę jest.
Bo, przepraszam bardzo, patrz ile razy ci ogółem, co się ogółem z tobą działo, źle się czułeś? Widziałeś, podnosiłem cię z podłogi, całe, wołałem, całe tej i karetka, nie karetka, wszystko. Po prostu ratowałem twoje życie, bo ja chcę, żebyś ty żył na tym świecie jeszcze po prostu, a nie po prostu... Ja na pewno nie pragnę tego, żebyś ty odeszedł z tego świata. Ja chcę, żebyś żył po prostu więcej jak twój tata, święty pamięci.
Dziękuję bardzo.
O, tak ci mogę powiedzieć.
Dziękuję bardzo.
Patrz, ile lat jeszcze masz przed sobą.
Dziękuję bardzo, przyjacielu, za te życzenia. Nie wiem, czy od serca, czy nie, ale mam nadzieję. I ja tobie też życzę, ażeby przeżył i żył więcej jak ja, jak mój tata. Bo mój tata prawie żył 100 lat.
A ja będę 101 żył. <laughs>
Daj Boże. Daj Boże. Z całego serca życzę tobie i duszy swojej.
No, dziękuję.
I opiekuj się, bo nikt nie wie, Wojtek, bo nikt nie wie, tylko jeden, trzech osoby wiedzą. Bóg, Pan Jezus i Matka Boska. Kiedy każdy człowiek ma odejść. Zobacz, ile, sam powiedziałeś, ile zachorowało na koronawirus.
No jest film nagrany na korytarzu. Wszystko, pokoje, niepokoje, wszystkie, po prostu to wszystko jest zawalone. Tyle tam ludzi. Na korytarzu. Ja widziałem, nagrywałem, nawet na korytarzu siedział starszy człowiek i kroplówkę. I Pielęgniarka przychodziła i zmieniała, a ja żadnej kroplówki nie miałem, ponieważ był mój stan bardzo dobry, ja tylko krew pobrali, serce, nie serce, całe te i po prostu czekałem na, siedziałem, widzieliście, nagrałem chyba 3 filmy i pokazałem wam ogółem kawałek szpitalu w środku i po prostu bardzo dziękuję. Nie pokazywałem ani pielęgniarek, ani nic nie pokazywałem, tylko po prostu pokazywałem tak z grubsza, żeby po prostu nie było widać
Ludzi.
ludzi. No i dziękuję, że po prostu byłem w tym szpitalu, że bardzo serdecznie mnie przyjęli i cały szpital pozdrawiam. I życzę dużo zdrowia.
I powiem, i chcę tobie, Wojtek, życzyć, ażeby nie 100 lat jeden żył, tylko 105 lat żył. I żeby po mnie
Dobra, już trzeba kończyć. Dobra, dziękuję za tą wypowiedź.
przejął
No widzieliście ogółem, bo właśnie dzwonił do mnie Borys, a się wyłączył. No i po prostu sami zobaczyliście. Chyba ja normalnie wyglądam, normalnie się wypowiadam. Nieraz właśnie jest złość, że takie filmy słyszałem, jak i po prostu jak się wypowiadał Krzysiek na ten temat, ale ogółem przyjmuję te przeprosiny i po prostu też widzów przeproś za to, że po prostu tak powiedziałeś, że teraz mnie obrażają tak ludzie.
na mnie kamerę. I chcę powiedzieć do was, proszę nie jechać po Wojtku, po moim przyjacielu, bo on za to nie siedział, on siedział za coś innego jeszcze raz.
Ja widziałeś, za co ja miałem.
Wiem. I powiem tak dla was, że bardzo was proszę i przepraszam was, że jak tu powiedzieć, żeby nie obrazić Wojtka, to nie była zemsta.
To młode lata były, to za co ja siedziałem. A ja za takie rzeczy nie siedziałem.
I powiem, za młode lata on nie siedział za to, żadnej dziewczyny nie zgwałcił, młodej, i jeszcze nie miał seksu, jak tak powiem, z kobietą. Jak wy mówicie, jest prawiczek i ja.
Ja mam problem. Dobra, już na ten temat to takiej głupoty nie gadaj.
Ale nie będę, jak Wojtek powiedział, na te tematy gadać. I chcę powiedzieć, przepraszam wszystkich, że tak powiedziałem. I ciebie, Wojtku, jeszcze raz przepraszam.
No, to ja powiedziałem wcześniej, przyjmuję te przeprosiny, żebyś po prostu na mnie takich filmów nie nagrywał.
I ja przyjmuję od Wojtka te przeprosiny i żeby na mnie Też takich filmów nie nagrywałeś.
Ja nie będę nagrywał.
I różnymi słowami wulgarnymi.
Ale widzisz, sami oni wysyłają takie listy, a te listy po prostu nie czytaj. Oni specjalnie robią, żebyśmy się ogółem kłócili, wyzywali się. Oni mają z tego radość.
Chyba. Trzeba będzie zrobić inaczej.
Dobra, i na ten temat to właśnie powiedzieliśmy i na razie trzymajcie się.
Listy zachowywać, ale tylko zobaczę, aha, głupoty.
Wysłuchajcie to, co Krzysztof powiedział.
Pach, pach, pach i nie.